Cześć, witajcie, jestem Matuss i na samym początku chciałbym wam podziękować za każdą łapkę w górę, którą zostawicie pod tym filmem. Jest to bardzo motywujące do dalszej pracy. Napiszcie też w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona drużyna e-sportowa i dlaczego. Ja dzisiaj powiem o mojej ulubionej drużynie i jak wygląda podejście do Virtus Pro przez graczy C S A. Powiemy też trochę o sezonowcach.
Bomb site. We'll see. It looks like that's what V P are up to here. Forklift headshot from byali onto Pronax, and he's looking for more. They're getting close now. He's got one more shot. He's gonna get it on all of it. Oh my god, byali, you've got to be kidding. It's a quad kill. He takes down all of Fnatic.
Wielu ludzi, którzy nie śledzą sceny C S owej od kilku lat, nie rozumie fenomenu Virtusów i coraz częściej fanów tej formacji szufladkują tylko jako gimbusy oglądające Virtus Pro w momencie, gdy C S wznosi się na szczyty popularności. W tym filmie chciałbym wam przedstawić powody, dla których jest to dla mnie moja ulubiona drużyna w C S G O. Zacznijmy od tego, że duże grono osób żyje teraźniejszością i nie widzi tego, co dana drużyna osiągnęła i jaka była ta droga trudna do osiągnięcia celu. Tutaj świetnym przykładem jest dzisiejsza forma Virtusów. Takie osoby możemy nazwać sezonowcami, patrzą po prostu tylko na aktualne wyniki i są fanami tych najlepszych. Jest to coś, czego bardzo nie lubię, a właśnie jednym z powodów, za które tak bardzo lubię Virtusów, jest to, co już osiągnęli i jaka była ciężka droga do zdobycia tych tytułów. Znacie już pewnie bardzo dobrze historię Virtus Pro czy chociażby Paszy. Łatwo nie mieli, a pomimo tego są w tym miejscu, w jakim są i spełniają swoje największe marzenia. Szkoda, że nie wszyscy o tym wiedzą albo po prostu nie chcą wiedzieć i po każdym przegranym meczu, czy po prostu spadku formy, tak jak w tym przypadku, wypisują niemiłe komentarze, kompletnie zapominając o tym, kim są. Kolejnym powodem jest charakter poszczególnych zawodników. W ekipie Virtus Pro wszyscy zawodnicy mają w sobie niesamowite poczucie humoru, ogromny dystans do siebie i coś, co ich wyróżnia. Aby się o tym przekonać, wystarczy, że wejdziemy na streamy na przykład Paszy czy Taza.
Musisz kogoś zajebawszy, ziomek. Kill someone. No, not throw the grenade. Let's make some headshot, my friend. Not looking at me. Go.
Go, go.
Hej, stary, musisz ruszyć się, uratować team. No, kupiłeś giwerę. Masz odpowiedzialność jakąś.
Tak jest.
No pomóż tam.
One under, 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 under.
Ojej. Powiedzieli gdzieś są i więc teraz kill im go. Nie swoich, ziomek. Kurwa, coś ty palił. <laughs> Ja, jaki krejzol, ty. Wychyl się i heada strzel. Go and... Co? Dobra, daj mi, daj mi tą giwerę, ziom. Give me that gun.
What is this? You camping?
Co? Co ty brałeś, ziom? Jestem w szoku. Wychyl. A ja chcę to, co to ty. Nie wiem, co brałeś, a ja chcę to. Wychodzi koleś. Od, odwróć się, kurwa, nie mogę drzeć się, bo żona śpi.
Oraz na fanpage innych zawodników. Patrząc na te osoby, na ich historię i serce, jakie wkładają w to, co robią, możemy zyskać ogromną motywację do działania i zobaczyć, że możemy osiągnąć wszystko, gdy tylko stale dążymy do celu. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że świetnie reprezentują nasz kraj jako po prostu gracze. Nie są to właśnie osoby, które całe dnie spędzają przed komputerem, nie robiąc zupełnie nic innego. Na tapetę możemy wziąć przykładowo Jarka, na którego wystarczy spojrzeć i już widać, że nie tylko gra. Czy chociażby na Filipa, który trenował jiu-jitsu i jest bardzo aktywny fizycznie. Dzięki takim osobom możemy wyjść z takiego stereotypowego gracza, przez co zmienia się ogólnie nasz wizerunek graczy. No i ostatnim powodem, za co ich tak bardzo lubię, jest to, że zawsze szanują i szanowali swoich rywali. Niezależnie jaki byłby wynik końcowy, to potrafią do nich podejść, pogratulować czy podziękować za mecz. No i oczywiście pomimo różnych kłótni w drużynie, mniejszych czy większych, grają w niezmienionym składzie i zawsze szukają jakiegoś wyjścia z sytuacji. Dla mnie jest to bardzo ważne i za to ich bardzo szanuję. Na sam koniec chciałbym Was poprosić, abyście nie wybierali swojej ulubionej drużyny tylko po tym, jak grają. Oczywiście jest to ważne, ale nie dawajcie tego na pierwszy plan. Tylko starajcie się bliżej poznać ich historię, kim są zawodnicy z danej drużyny i tak dalej. Mam nadzieję, że tym filmem udowodniłem niektórym osobom, że fani Virtus Pro to nie tylko gimbusy oglądające ich z powodu dużej popularności C S A. Osiągnęli już niesamowicie dużo i mogą to powtórzyć. Ja w to bardzo wierzę i trzymam za nich kciuki. Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona drużyna i dlaczego. To już na tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Bardzo to doceniam i z góry za każdą dziękuję. Subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z innymi moimi filmami i wbij na wszystkie social media, na Snapchata, Instagrama, fanpage'a. Wszystkie te linki, które macie w opisie, no i tu pode mną zdjęcia te, te, te ikonki. Możecie wbić, zafollowować, zlajkować, cokolwiek. Tak więc to na tyle. Trzymajcie się, cześć!